Dzień dobry, Renata z kanału Niecodziennik. Dziś po raz kolejny w tym sezonie zapraszam Was do naszej szklarni. Pokażę Wam, co w tej chwili w szklarni się znajduje, no i jakie prace będę w niej wykonywać, a później pokażę już stan po. Mam dużo pracy w szklarni, bo po sezonie szklarnię trzeba umyć i w zasadzie to się sezon u mnie w szklarni nie kończy, bo w szklarni sadzę jeszcze rośliny, z których będę korzystała wiosną. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam, zostańcie. Życzę miłego oglądania. Wchodzimy do szklarni i popatrzcie, jak to w tej chwili wygląda. No pracy jest dużo, przede wszystkim trzeba szklarnię umyć i potem dopiero będzie można posadzić tutaj rośliny, które na jesień chcę mieć w szklarni posadzone i z których będę korzystała wiosną. Do usunięcia oczywiście są te krzaki pomidorów, no ale zobaczcie, jeszcze niektóre to mam nadzieję, że mi dojrzeją nawet. Ale mam tutaj też powstawiane donice, które chronię przed chłodem, więc tutaj papryczka półpilla, geranium, tutaj pepino. W filmie o codziennych warzywach pokazywałam Wam to pepino i popatrzcie, już ten owoc chyba jest dojrzały. Być może dzisiaj go weźmiemy do skosztowania. Pięknie już wygląda. Jeszcze chcę Wam pokazać niespodziankę, jaka spotkała mnie w tym roku. Odgrażałam się w kilku filmach, że więcej nigdy nie posadzę w ogrodzie kiwano. I tutaj właśnie zobaczcie, mam kiwano jeden krzak, tam w kącie drugi. I zaraz po tym, jak w którymś z filmów powiedziałam, że nic mi tutaj nie owocuje te kiwano i że więcej go już sadzić nie będę, to zobaczcie, co wypatrzyłam. Spójrzcie, jaka niespodzianka. Raz, dwa i tam trzy. Trzy owoce kiwano. No nie wiem, czy one są już dojrzałe, czy nie, muszę poczytać, bo tak jak mówię, po raz pierwszy w życiu udało mi się coś takiego. Więc nie wiem, czy rzeczywiście będzie tak, że już więcej kiwano nie trafi do naszego ogrodu. To, które miałam w gruncie, to nic tam z niego nie wyszło, ono już jest na kompoście. Na tamtym krzaczku też nie ma nic, ale ten bardzo miło mnie zaskoczył, więc kto wie, czy w przyszłym roku kiwano znowu nie trafi do szklarni. Przynajmniej jeden krzaczek eksperymentalnie znowu może posadzę. W tym miejscu rośnie pietruszka naciowa. Ona tutaj jest przez cały rok praktycznie. Ja ją sadziłam tutaj chyba w marcu. Rozsadę miałam zrobioną, więc ona zostaje, całą zimę będzie dawała mi świeże listki. Tu jeszcze też mam rozsadę dzwonków ogrodowych, którą wysadzę na rabaty kwiatowe. Więc tyle pracy przede mną, jest co robić, a dni coraz krótsze, więc nie wiem, czy się dzisiaj ze wszystkim wyrobię. Jeżeli nie, będziemy pracować także jutro, pojutrze. Usunęliśmy te rośliny, które już trzeba było usunąć, więc one już poszły na kompost, ale zostawiłam jeszcze kiwano.
A także wyściółkowaliśmy kompostem tutaj te dwie grządki w szklarni. Zakopałam aksamitki, które tutaj rosły i jeszcze popikowałam sałatę, która rosła tak byle jak, gdzie powschodziła, tam rosła, więc chciałam ją uporządkować. Posadziłam tutaj wzdłuż taśmy kroplującej, bo jeszcze zanim nie ma mrozów, to podlewamy szklarnię z naszego mauzera. Tam widać, pokazywałam też w filmie o szklarni, jak to jest zorganizowane. A kiedy już będą mrozy i zakręcimy tutaj tę wodę, to po prostu trzeba będzie podlewać tak konewką to, co tutaj rośnie co jakiś czas, żeby ziemia w szklarni nie wyschła. Nie tylko ze względu na to, że są tutaj jakieś rośliny, ale także ze względu na to, żeby zachować życie w tej ziemi. Bo wiadomo, że bez wody to całe życie w glebie obumrze. I teraz zechcę posadzić w szklarni pory. Tutaj mam rozsadę pora. On był wysiewany 30 lipca. Całkiem ładne są te pory. W tamtym roku też tak robiłam, że na zimę wsadziłam pory do szklarni i wiosną miałam zbiory. No oczywiście nie były to takie pory, jak się uzyskuje z letniej uprawy, ale wiosną każda zieleninka jest cenna i pożądana, bo wiadomo, bez chemii, bez sztucznego nawożenia, oprysków, więc jak najbardziej, nawet jeżeli ten por jest niewyrośnięty, to nas cieszy. Zechcę jeszcze w szklarni posadzić także cebulę, tą zimującą. Tak niedużo, bo reszta pójdzie na grunt, ale kilka cebulek w szklarni także wsadzę. No i w zasadzie, no nie, to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze będę chciała także do szklarni przenieść kilka sadzonek jarmużu, bo do nas przychodzą łosie, sarny i przez zimę ten jarmuż się nie utrzymuje w naszym ogrodzie. Więc wpadłam na pomysł, że w szklarni przez zimę kilka po prostu sadzoneczek przechowuję po to, żeby mieć świeże listki przez całą zimę. Więc taki jest plan na dzisiaj. Na początek mycie szklarni. Wewnątrz szklarnia wypucowana. Teraz mąż tam z zewnątrz jeszcze ją myje mopem, a później podłączymy myjkę i to wszystko spłuczemy. A tutaj ustawiliśmy też stół, który będzie mi potrzebny już w lutym, marcu, bo po wykiełkowaniu roślin, które nie boją się chłodów, ja je przewożę do szklarni i tutaj te rozsady przechowuję. Tak więc stół już jest przygotowany na nowy sezon, a ja teraz zabieram się za sadzenie Tej pięknej rozsady pora. Sadzimy pory. Rozsada bardzo ładna. Popatrzcie, ja tej rozsady nie pikowałam, bo por niekoniecznie wymaga pikowania, więc będę sadzić tak wprost do nicy. Na razie do przygotowanych tutaj dołków wrzucam te pory, za chwileczkę je podleję i zasypię i praca będzie wykonana. Wsadzam je wzdłuż linii kroplujących, a mąż myje <laughs> z zewnątrz, a ja sadzę. Taki dzisiaj jest podział pracy u nas. A na zewnątrz zaczyna padać deszcz, jak to w październiku. O, spójrzcie, jaki ładny por. Rękawiczka brudna, ale por ładny. Dołki robię sobie takim pikownikiem. Do pora to wystarczy. Jak są jakieś większe systemy korzeniowe, to oczywiście używam takiej małej łopatki, ale pikownik do pora w zupełności wystarcza. Oczywiście będę Wam pokazywać aktualizację, więc zaglądajcie na mój kanał. I jeszcze płukanie. Tak. Teraz płuczemy porządnie ściany. Szklarnia będzie piękna, czyściutka. Więcej światła będzie wpadać do niej. A wiadomo, że to ma o tej porze roku znaczenie i wiosną również. Kolejne mycie szklarni przed sadzeniem pomidorów. Pory powkładane do dołków, więc czas na podlewanie. Podlewamy. Do każdego pora, do każdego dołeczka woda. I potem będziemy zasypywać. Oj, na mnie leci! <laughs> I teraz zasypujemy dołeczki. Pory będą posadzone. Wstawiam znacznik, bo na nim ma napisane, kiedy wysiewałam ten por, więc tak ku pamięci, żeby nabrać doświadczenia, czy może wcześniej trzeba go wysadzić, czy wystarczy później, bo szklarnię tę akurat mamy trzeci sezon, więc dopiero nabieram tych doświadczeń. Pory posadzone. Jeśli by się zdarzyły tej zimy jakieś większe mrozy, to oczywiście przykryję je agrowłókniną zimową. W ubiegłym roku nawet tego nie robiłam, bo zima była łagodna, nie było takiej potrzeby. Oprócz pora do gruntu w szklarni trafiła też cebula zimująca. Jak robię tę rozsadę, pokazywałam Wam w którymś z filmów, zostawię Wam link w opisie. Wsadziłam też kilka takich cebulek. To jest cebula zimująca którą kupuję w Biedronce. Reszta będzie posadzona w gruncie na zewnątrz. No i jeszcze oczywiście jarmuż, żeby łosie nam go nie zjadły, to trafił do szklarni, będziemy z niego korzystać zimą. Przygotowaliśmy naszą szklarnię do zimy, a także trochę już do nowego sezonu. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał, a jeżeli jesteście zainteresowani w ogóle szklarnią, jak ona latem funkcjonowała, to zostawię Wam link do filmu na ten temat. Zapraszam Was na mój kanał Niecodziennik. W najbliższym filmie pewnie będziecie mieli okazję zobaczyć, jak tutaj z tych elementów wykonuję stroik na cmentarz. Chcę wykorzystać wrzosy, trochę sztucznych kwiatów, trochę roślin z mojego ogrodu, więc zajrzyjcie niebawem. Na dziś się z Wami żegnam, prosząc o polubienia i nowe subskrypcje. Do zobaczenia w kolejnym filmie.